Możecie się zastanawiać, co ja w tym momencie odwalam. Już wyjaśniam. Otóż w ostatnim czasie testowałem statyw, czyli w zasadzie podstawowe narzędzie dla każdej osoby tworzącej zdjęcia czy filmy. I wiecie co? Ten sprzęt w cenie podanej z dokładnością aż do trzech cyfr po przecinku jest naprawdę ciekawą opcją. Najbardziej podoba mi się jego uniwersalność. Można przerobić go na monopod, w mgnieniu oka obrócić aparat do pionu, odwrócić centralną kolumnę i, co według mnie najfajniejsze, także pochylić ją o dziewięćdziesiąt stopni. W ten sposób nagramy naprawdę ciekawe ujęcia, na przykład z góry lub obrót wokół osi jakiegoś produktu. Żeby aparat nie wylądował wtedy na ziemi, do zestawu dołączony jest także haczyk na dodatkowe obciążenie. Głowica jest kompatybilna z płytkami arca swiss i choć nie jest to głowica filmowa z prawdziwego zdarzenia, to da się na niej zrobić prosty szwenk, ale może być problem z jego płynnością. Podoba mi się też sprytnie ukryty klucz do dokręcania płytki oraz dodatkowe gwinty przy nogach na mocowanie akcesoriów. Jednak, jak to w produktach budżetowych, zdarzają się też pewne zgrzyty. Producent na stronie w jednym miejscu podaje maksymalny udźwig aż do piętnastu kilogramów i ja osobiście na pewno na nim bym tyle nie zawiesił. Trochę niżej jednak jest już napisane pięć kilogramów, co jest znacznie realniejszą wartością. Mimo to, gdy kolumna jest w pozycji poziomej, raczej radziłbym nie przekraczać dwóch kilogramów. Zobaczcie też, jak wyginają się nogi przy pełnym rozłożeniu. Ale kurde, za niecałe trzysta złotych wydaje mi się, że jest to naprawdę ciekawy sprzęt, w szczególności na przykład dla twórców internetowych, którzy nie korzystają ze zbyt ciężkich aparatów, a do smartfonów to już w ogóle będzie rewelacja. Koniecznie napiszcie w komentarzach, czy często korzystacie ze statywów.